Jestem przeszczęśliwa. Łezka mi się zakręciła <laughs> naprawdę na scenie, bo to jest takie niesamowite ukoronowanie takiej długiej pracy i ryzyka, które się podejmuje. No bo jak wprowadzasz nowy produkt na rynek, to nie wiesz, jaka będzie odpowiedź tego rynku, czy oni to zaakceptują, czy nie. To jest dosyć trudny rynek, szczególnie w ogóle dżemów, bo dżemów na rynku jest mnóstwo, tak? A myśmy po prostu zdecydowali, że zrobimy dżem, który będzie zupełnie bez cukru. Czyli będzie z samego owocu, z samej jagody kamczackiej. I wszyscy mówią, że w ogóle jagoda kamczacka jest dosyć kwaśnym owocem. Więc to było duże ryzyko, żeby zrobić taki produkt, który jest zupełnie bez żadnego dodatku cukru, ale trzeba było coś dodać takiego, żeby zachęcić klienta, tego, który właśnie ceni produkty bez cukru, więc dodaliśmy tą stewię bio. Ja mam taką radę dla innych przetwórców. Eksperymentujcie. Eksperymentujcie jak najwięcej i przeznaczajcie jakąś część waszego budżetu takiego rocznego właśnie na eksperymenty. Róbcie jakieś nowe miksy, nowe smaki, nowe konsystencje, nowe formulacje i to testujcie najpierw na rodzinie, a później na znajomych i po prostu próbujcie z nowymi produktami, próbujcie i eksperymentujcie. To jest moja porada dla innych przetwórców. Taka nagroda uskrzydla, bo po pierwsze pokazuje, że warto takie rzeczy robić i że warto ryzykować. Kto nie ryzykuje, nie pije szampana, tak przecież jest takie powiedzenie, więc warto ryzykować, warto próbować, warto eksperymentować, a taka nagroda to docenienie właśnie tego wszystkiego, co się po drodze działo, tego ryzyka, tych niepewności, co się będzie działo z tym produktem na rynku, jak on będzie postrzegany przez klientów, czy im zasmakuje, czy powiedzą nie, to w ogóle się nie nadaje do jedzenia, więc trzeba eksperymentować, próbować i przychodzić właśnie dzisiaj na taki dzień i odbierać te nagrody. Trzeba się po prostu odważyć, wyciągnąć z szuflady te skrywane pomysły, jakieś niezrealizowane do tej pory i zrobić wspaniałe produkty, poeksperymentować, wyjść na rynek i zobaczyć, jak on te produkty przyjmie. A teraz specjalne przesłanie do plantatorów jagody kamczackiej. Jagoda kamczacka jest cudownym owocem i nawet bez cukru dżem jest wspaniały, jak pokazuje rynek. Jest przyjmowany przez klientów i traktowany jako wspaniały produkt. Dlatego odważajcie się, róbcie z tej jagody jak najwięcej nowych produktów i niech wieść niesie o jej prozdrowotnych właściwościach.